Witam Was. Z góry dzięki za uwagę. Dzisiaj chciałem Wam zaprezentować pukawkę. Pukawkę bardzo małych rozmiarów. Tak jak widać, łatwo można ją schować do kieszeni. Jest to kółko od taśmy klejącej. W tym wypadku akurat trochę jeszcze taśmy jest. Ucięty balon założony na kółko to taśmy i sklejony dookoła, żeby balon się nie zsunął. Mamy tutaj ołów jako amunicję oraz jednogroszówkę. No, to zaprezentujemy, jak owa pukawka się sprawuje właśnie. Więc tak, mamy tutaj płytę. Płytę z Herkulesem. Z muzyką jakaś stara z Niemiec, nie wiem. Niby oryginalna. No i poleci, poleci. Poleci w nią najpierw moneta. Moneta jednogroszowa. Tak. Wstawiamy ładnie. Dobra. I ładujemy. 1,5 metra w płytę. Ciach. To była jednogroszówka. Teraz poleci ołów. Tylko ołów muszę najpierw wyciągnąć. Mam kulkę z ołowiem. Tak. Ups. Nie trafiłem w płytę, ale trafiłem w drzwi. <laughs> No. To powtórka. Dobra, leci kulka z ołowiem. Proszę. Jak widać, siła jest uderzenia. Prawdę mówiąc, w łeb nie chciałbym dostać takiej kulki. No to damy teraz jakiś inny obiekt. Teraz weźmiemy pudełko, część pudełka. Samą tą, bo całego niestety nie przeszczeli, bo już próbowałem. Zobaczcie. Stawimy ładnie. I strzelamy.
No i dziura na wylot. No, właśnie wszystko za sprawą tej jednogroszówki. Zobaczymy jeszcze, jak zachowa się zegar po strzale z owej monety i po strzale z kulki ołowiowej. Najpierw poleci jednogroszówka prosto w zegar z odległości 1,5 metra. Mam nadzieję, że trafię. O proszę. Zobaczcie. Naprawdę dosyć mocno wali. Jak widać, pękło. Mamy tu jeszcze trochę do strzału z... Ładnie, ładnie. No i teraz strzał z kulki ołowiowej. Ten sam obiekt. Proszę. Bardzo ładnie, jak widać. Nie polecam nikomu dostać takiej kulki. <laughs> Rozsypało się. No także życzę zabawy, nie? Ową pukawką, którą można wykonać za 3 zł. Trzymajcie się. Dzięki za uwagę.